Witam wszystkich. Słuchajcie, dziś fajny przepisik na zupę gołąbkową. Taką alternatywę dla tra- tradycyjnych gołąbków. Szybka w przygotowaniu i bardzo smaczna. Tak więc zaczynam od pokrojenia sobie warzyw. Najpierw kroję cebulę. Cebulę niezbyt do-, drobną kostkę. Powiedzmy, że tak w zupełności wystarczy. Także tą zupę przygotujemy bardzo szybko. Dosłownie pół godzinki i zupa gotowa. Zupa na talerzu. Dobra, mogę sobie to przełożyć. Teraz pokroję sobie kapustę. Yy, u mnie kapusta ma trochę ponad półtora kilograma. Myślę, że pół tej główki w zupełności do tej zupy wystarczy. Kapusta młoda, także wiecie, nie wymaga zbyt duże, długo gotowania, długiego gotowania. Kapusty nie kroję drobno, tak jak na kapuśniak, tylko na pół. I wiecie, żeby było czuć taką frakcję gołąbków. Tego głąba odłożę. I wiecie, dosyć grubo. Tej nawet nie będę przekrajał już. O. I dobra. I teraz przenoszę się do kuchenki. Słuchajcie, jestem już przy kuchence. Na rozgrzaną patelnię wrzucam mięso. Mam tu, miałem tutaj sześćset gram karkówki, ale możemy użyć innego mięsa, łopatki na przykład, czy ewentualnie mięsa drobiowego. No przecież to nikomu nie przeszkadza. Wiem, że nie jest to profesjonalne nagrywanie, źle trochę się samemu nagrywa, no ale Ale jakoś to musi być. A słuchajcie, a tutaj mam dwa litry bulionu. Ja mam bulion warzywny. <clears throat> No muszę przyznać, że z kostki. Najlepiej jakby był rosół, no ale niestety nie mam. Także jeśli ktoś ma rosół z poprzedniego dnia, to jak najbardziej. I słuchajcie, wrzucam do tego, do tych dwóch litrów bulionu trzy listki laurowe i powiedzmy pięć ziarenek ziela angielskiego i odrobina pieprzu. Kilka ziarenek pieprzu. I do tego, do tego jeszcze pół szklanki, pół szklanki ryżu. Pół szklanki ryżu na tą ilość bulionu w zupełności wystarczy. Nie chcę, żeby to było zbyt gęste. I teraz na małym palniku niech ten ryż się podgotuje, a ja za chwilę dodaję przyprawy do mięsa. Słuchajcie, ja do mięsa dodaję pół łyżeczki pieprzu, półtorej łyżeczki powiedzmy papryki słodkiej i bardzo niedużo soli, ponieważ bulion, wiadomo, już jest sam w sobie słony, także nie chcę, żeby to było zasłone. W każdej chwili możemy doprawić, także lepiej dać mniej, a doprawić później do smaku. Teraz mięso muszę obsmażyć, dobrze obsmażyć oczywiście. Za chwilę pozostałe dodatki, ale niech teraz mięso się usmaży. Słuchajcie, mięso delikatnie się już podsmażyło. Teraz dodaję cebulę i niech to wszystko razem się fajnie dusi. Musimy często mieszać oczywiście, żeby się nic nie przypaliło. Słuchajcie, mięso gdy już się wysmaży z cebulką, teraz dokładam koncentrat pomidorowy. Ja dodaję sto gram koncentratu. Także sto gram wylądowało w mięsie. Teraz jeszcze łyżeczkę ziół prowansalskich.
Około pół łyżeczki bazylii. Oczywiście wszystko robimy do smaku. Kto co lubi. Ja jeszcze dodaję czosnek granulowany. Też dam jedną łyżeczkę. No i oczywiście musimy to dobrze podsmażyć. Fajnie, jak ten koncentrat delikatnie się podsmaży. Dopiero będziemy delikatnie mieszać z mięsem. Podkręcę gaz. No i spotykamy się za chwilę. Słuchajcie, mięso usmażone. Teraz przerzucam do bulionu. Mięso wylądowało w bulionie. Teraz kapusta. Tak jak mówiłem, grubo pokrojona. Dosłownie wyszedł mi cały garczek tej zupy. No oczywiście trochę kapusta jeszcze, jeszcze siądzie, zmięknie. Fantastycznie pachnie gołąbkami. Także zupa bardzo szybka w przygotowaniu. Fantastyczna alternatywa dla gołąbków. Dobrze, więc teraz niech mi się to zagotuje. Kapusta zmięknie i można wcinać. Tak więc, kochani, ja zupkę mam gotową. Do tego jeszcze kleksik gęstej śmietany i można zajadać. Tak więc, kochani, bardzo szybka zupa w przygotowaniu. Przyrządzajcie sobie ją. Jeśli się podobało, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz i życzę smacznego.